Cześć, witam serdecznie. Jeżeli podobnie jak ja uprawiacie storczyki w domu czy mieszkaniu i zwyczajnie brakuje Wam już miejsca na parapecie, zapraszam do obejrzenia dzisiejszego filmiku. Przedstawię Wam kilka miniaturowych storczyków. Są one tak małe, że z pewnością zmieszczą się na półce czy parapecie obok innych roślin. Zapraszam. Na rynku dostępnych jest wiele storczyków o bardzo małych gabarytach. Jedni wybierają je ze względu na ograniczoną przestrzeń, a inni po prostu uważają, że są urocze. Te, które zobaczycie dzisiaj, to miniaturowe storczyki, które ja wybrałam do swojej kolekcji. W tle dzisiejszych storczyków będzie leżał długopis, żeby dać Wam punkt odniesienia i lepsze pojęcie rozmiaru omawianych roślin. Jeżeli podobają Wam się storczyki z rodziny Oncidium, które umownie nazywane są kambrią, ale zwyczajnie nie macie dla nich miejsca w domu, gdyż są to dość duże rośliny, mogę Wam polecić dwa miniaturowe Oncidium. Pierwszy z nich to klasyk, Oncidium Twinkle. Jest to łatwy w uprawie i naprawdę kompaktowy storczyk. Mój jest po przejściach, był kupiony na przecenie bez kompletnie żadnych korzeni. Prawie rok zajęło mu dojście do siebie, ale nareszcie mamy zdrowe pseudobulwy i komplet korzeni. Storczyk ten kwitnie w zimie. Często można go znaleźć w supermarketach w okolicach świąt Bożego Narodzenia. Kwiaty są bardzo drobne i produkowane w ogromnych ilościach. Mogą mieć kolor biały, żółty, cynamonowy czy różowy. Kwiaty pachną bardzo intensywnie i słodko, jak wanilia. Nie trudno zrozumieć, dlaczego ten storczyk jest tak bardzo popularny. Kolejnym miniaturowym storczykiem z rodziny Oncidium jest urocza howeara. Możemy ją dostać w dwóch wersjach kolorystycznych, żółto-brązowej i czerwonej. Kwiaty są bardzo drobne i nie pachną, ale mają piękne, intensywne kolory i są produkowane w dużych ilościach na długich pędach kwiatowych. Storczyk ten lubi umiarkowane światło i dużo wilgoci wokół korzeni. Sadzimy go więc w podłożu, które zatrzymuje sporo wody. Jest to mało wymagający storczyk i jego uprawa jest przyjemnością. Podobnie jak Twinkle, kwitnie w środku zimy, pięknie ubarwiając smutne i szare parapety. Jeżeli podobają Wam się sabotki, ale macie ograniczoną przestrzeń, gorąco polecam Paphiopedilum Helenae i jego hybrydy. Jest to miniaturowy sabotek o pięknych żółtych kwiatach. Jego rozety są bardzo małe, a liście zielone i też niewielkich rozmiarów. Tak wygląda na tle średniej wielkości sabotka Modiefema. W porównaniu do innych sabotków zajmuje niewiele miejsca. I choć kwiaty są mniejsze od przeciętnego Paphiopedilum, to ich intensywny kolor wynagradza rozmiar. Słoneczny i wesoły sabotek, jeden z moich faworytów. Mówiąc o miniaturowych storczykach, nie sposób nie wspomnieć o falenopsisach. I nie będę tu uwzględniać tych wielokwiatowych średnich rozmiarów. Czasem nawet w supermarketach możemy znaleźć prawdziwie miniaturowe falenopsisy. Klasykiem jest Sogo Vivien. Storczyk ten nie urośnie większy niż rozpiętość palców dłoni. Mój ulubiony miniaturowy falenopsis ma różowo-koralowy kolor.
Jak widać, jest on nieco większy niż Sogo Vivien. A jeżeli chodzi o falenopsisy botaniczne, jedyną miniaturką, którą posiadam, jest Javanica i z niecierpliwością czekam na jej kwitnienie. Choć miniaturowe falenopsisy mają drobne kwiaty, wyglądają słodko i uroczo i co najważniejsze, nie zajmują dużo miejsca w domu. Standardowe falenopsisy rosną do ogromnych rozmiarów i nie każdy ma wystarczającą ilość miejsca w domu, żeby ich kilka pomieścić. Miniaturki są więc świetną alternatywą. Miniaturowym storczykiem, o którym często wspominam w moich filmikach, jest Neofinetia falcata. Neofinetie to miniaturowe wandy, które uwielbiam za ich mały rozmiar, różnorodność kształtów i wariegacji liści oraz kolory kwiatów. Ten storczyk jest łatwy w uprawie, nawet dla początkujących. Jest bardzo efektowny i często uprawiany w stylu kokedama. A jego kwiaty pachną wieczorem i w nocy, jak jaśmin i gardenia. Choć neofinetie to storczyki kolekcjonerskie i czasem bardzo drogie, podstawowa wersja dostępna jest powszechnie i w przystępnej cenie. Ciekawostka, najdroższa neofinetia falcata była sprzedana za trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Kolejnym kolekcjonerskim miniaturowym storczykiem jest Sedirea japonica Minmaru. Sedirea jest bardzo popularnym storczykiem, głównie ze względu na swój niesamowity, słodki, cytrynowy zapach. W podstawowej wersji ma średnie rozmiary i przypomina phalaenopsisa. Czasem jednak można się natknąć na miniaturową wersję, Minmaru, która jest o wiele mniejsza i co ciekawe, ma tak samo duże kwiaty. Sedirea to niedrogi storczyk i warto spróbować jego uprawy. I oczywiście poczuć jego sławny zapach. Ciekawostka, ten storczyk regularnie zmienia nazwę. Na początku był zakwalifikowany jako Erides, następnie Sedirea, ale jeśli przeczytamy Sedirea wstecz, otrzymamy nazwę Erides. Obecnie storczyk ten jest zakwalifikowany oficjalnie jako Phalaenopsis. Nikt go tak jednak nie nazywa. Dla większości miłośników storczyków Phalaenopsis japonica pozostaje Sedirią japonicą. Kolejna ciekawa miniaturka w mojej kolekcji to Oeceoclades Perrieri. Jest to malutki naziemny storczyk o nakrapianych zielono-srebrzystych liściach. Jest bezproblemowy w uprawie, lubi ciepło i umiarkowane światło oraz potrzebuje ciągle wilgotnego podłoża. Jest dość młody i jeszcze nie kwitł. Podobnie jednak jak w przypadku storczyków klejnotów, jego główną atrakcją są liście. Jest to jeden z najmniejszych storczyków w mojej kolekcji. Ostatni storczyk, o którym chcę wspomnieć, to Aerangis. Ciągle próbuję znaleźć sposób uprawy najlepszy dla tego storczyka w moich warunkach. Na początku uprawiałam go w korze w doniczce, teraz na podkładce ze spagnum. Produkuje nowy liść i myślę, że sobie poradzi.
Storczyki Aerangis są bardzo małe, ale produkują długie pędy kwiatowe, pokryte drobnymi, często pachnącymi białymi kwiatami z ostrogą. Mnie zafascynował Aerangis Rhodosticta, ponieważ w odróżnieniu od pozostałych Aerangisów ma jaskrawo czerwoną część warszki, co stanowi niesamowity kontrast z białymi płatkami. Miniaturowe storczyki są tak samo piękne jak te duże i okazałe, ale nie zajmują zbyt wiele miejsca w domu. Są świetną opcją na niewielkie półki czy zatłoczone parapety. Storczyki są najbardziej różnorodną grupą roślin kwitnących. Te fascynujące rośliny możemy dostać we wszystkich rozmiarach i kształtach i wcale nie potrzebujemy dużej szklarni, żeby mieć ich sporą kolekcję. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia następnym razem.